Jak nagrywać vloga motocyklowego? Żeby było słychać, co mówisz w trakcie jazdy, musisz podpiąć mikrofon do kasku.
Aby zrobić taki zestaw, potrzebujesz
Kamerki GoPro, podwójnego mikrofonu krawatowego bądź pojedynczego, ramkę Ulanzi A A M I C zero zero jeden, zestaw przejściówek kątowych, adaptera GoPro A A M I C zero zero jeden. Jeżeli chcemy rejestrować rozmowę z drugim motocyklistą, potrzebujemy jeszcze interkomu.
no i motocykla.
Adapter montujesz do ramki. Uchwyt do GoPro ja mam przyklejony tutaj z boku na szczęce. W kasku jest dwa mikrofony. Mikrofon najlepiej mocować sobie z boku, gdzieś na tej wysokości. Jeżeli zamontujemy go bezpośrednio przed ustami, będzie słychać nasz oddech i wszystko inne. Drugi mikrofon mocujemy sobie pod słuchawką interkomu. Jeżeli chcecie, żeby oprócz waszej mowy nagrywał się dźwięk motocykla, wrzućcie sobie pod siedzenie rejestrator. Podpinamy kabelek i gotowe. W tym momencie wszystko, co będę gadał w kasku, będzie się rejestrowało bezpośrednio na karcie, w kamerce razem z obrazem.
Teraz pozostaje Ci tylko jazda na motorze i nagrywanie vloga. Powodzenia!